Siemanko widzowie, tutaj T.SpoconeBambiczki. W dzisiejszym odcinku gramy sobie solówę, więc zostawcie łapkę w górę i suba, jeżeli chcecie dołączyć naszego teamu. W komentarzu możecie podać Messengera oraz nick w Fortnite. Ocencie, jak się podoba moje, usta wasz, wam moje ustawienia. Mi tam się nawet w miarę podobają. E, więc zostawcie łapkę w górę i suba, jeżeli chcecie. No czy już mówiłem, <laughs> ja powtarzam się. Mamy nowy sezon, więc lecimy na e, Pątne Piaski. Piszcie miejscówki w komentarzach, które w następnym za dwadzieścia pięć odcinków będzie w Fortnite. Będziemy grali. Bo za dwadzieścia pięć odcinków jest nowy sezon, więc pamiętajcie. Lecimy na Pątne i dzisiaj challenge'em jest tylko niebieskie bronie. No, powiem wam tyle. Zielone było bardzo trudne, bo ludzie po prostu stamtąd mają jakieś złote spazy, nie wiem czemu. Z koralowego kasztelanu lub z tego dwa razy pod rząd trafiłem ludzi z złotym spazem. Moim zdaniem to jest chore psychicznie, czemu tam jest złoty spaz. I mnie zabijają te ludzie, to są totalne boty padowce, które celują. No, ja też grałem na padzie, ale nie, nie byłem padowcem. Bo grałem tylko jeden mecz na padzie. I ocencie, czy wam się podoba mój skin. Zmieniłem sobie po prostu styl, ale musiałem zrobić sześćdziesiąt pięć zadań ten. Więc to dosyć dużo. Próbuję zrobić siedemdziesiąt mniej więcej, bo przydałaby się ta... Um, jak się nazywa? To, to, to ten nowy skin taki śmieszny. Ta wiedźma. Bym sobie wybrał jeden domek na Pątnych Piaskach. Pewnie to była, że leżał na mityczną skrzynię, ale że mam challenge tylko niebieskie bronie, to tam nie polecam. A jak coś jest niebieskiego już. A, Big Poto, no to fajnie, fajne niebieskie bronie. Na początku pewnie niczego nie będę znajdywał. No to nie jest łatwy challenge. Zielona to już bym miał. Dajcie mi jakąś skrzynkę. Zrzecz mi. Ciebie nie mogę ulepszyć. Um. No nie wiem, gdzie jakąś broń wytrzasnę. Niebieską tym bardziej. No Jezu, przecież no jak tak można? Czekajcie, ja sobie wypiję tą dużą. Gdzieś muszę znaleźć jakiś ten. Aha, fajnie. Coś nie jest niebieskiego, co to jest łuk? Szkoda, że nie mechaniczne, no ale może ten też jest fajny. Wiecie dlaczego? Bo on jest strasznie szybki. On jest bardzo strasznie szybki.
Czemu ja wcześniej nie wypiłem? Po co ja piłem tą biga? Znaczy wypiłem, żeby mnie ludzie nie zabili. No to dobra. No przecież tyle już tych małych potek jest tu. Tylko łuk niebieska z broni. Pierdziała. Pierdziałka, pierdziałka, no. Pierdziałki też nikt nie używa. No ja żadnej strzelby dalej jeszcze nie mam. Oj, będzie ciężko ze strzelbą. Mi się wydaje, że już naprawili to. Czekajcie. No, naprawili to. Lecz nie mogę brać skąd chcę, tylko że mnie to martwi, że jeszcze żadnej broni dobrej nie mam. Właśnie tutaj po, po mityczną skrzynkę pójdę. A Roxanę nie zapraszam. No ale z nią nie pogramy. My nagrywamy teraz challenge. Nie wiem, czy ktoś... Oczywiście w tamtym sezonie nawet nie byłem systematyczny. Wiecie co, wyciszę Roxanę. Wyciszyłem ją? Dobra. Potem ją zaproszę. Czy już tu byłem? A, tu już byłem. Ja dalej jakiejś niebieskiej pompy nie mogę znaleźć. Zaraz znowu spotkam jakiegoś typa ze złotym spazem i mnie zabije, jak nie będę miał niebieskiej pompy od zera. A z pierdziawą to gówno zrobię. No, piękniejsza ta broń. Lepiej wyglądająca i tak w ogóle. Tam jakiś chłopie płynie. Czemu? Bo... No.
No też chyba wal, walnął dwusetę. Recykiel. Dobra, tactical. O. Pierdziawy nie wyrzucę. Że chłop tylko z łukiem grał? Chłopie, jak robisz challenge, tylko łuk, to musisz, mógłbyś ze mną pograć. A bym ci go w migiem zrobił. Dobra, wezmę tą pierdziawę. Jezus, sto siedemdziesiąt pięć amunicji mam od tego. A żadnego karabinu jak nie było, tak nie ma. Tutaj, tutaj pójdę, do tej wiedźmy, tego co mam skina. Do Młodych Tytanów Raven. O, do Raven. Jeszcze napiszcie w komentarzach, jak się ustawienia podobają. Hopla. Salto robię. No i pyk, no i pięknie. Tylko nie wiem, czy ta pierdziawa nie jest celniejsza czasem. Tego czegoś. Jak będę miał zielony, to biorę zielony i sobie ulepszę na niebieską memkę. Ale nie mam części, to jest... No odsuń się. Co to jest? Łuk nie jest ta... To uznajmy, że patrzcie. Teraz sobie przeszukam tą miejscówkę. I to się liczy jako niebieskie. To się liczy jako niebieskie. Czekajcie, jak to... Czy to normalny strzał? Ha! No to, to niczym się nie różni, po prostu... Dobra, uznajmy, że po prostu jest dobry ten łuk. I to jest niebieskie. To jest niebieska broń. Żeby nie było czy coś, to jest... To jest ten łuk mechaniczny. Dobra. Do zona chodźmy. Czy już mam wszystko? No szkoda, że nie spas, nie wolna pompa, no ale no ujdzie, ujdzie. Chociaż fa fajne, że mam niebieską broń. Widzicie, tutaj nie widzicie nic. Ja mam niebieskie tutaj. Żeby nie było. To jest niebieskie. Tam wal się w dupę. O. To jest... O. Dupa.
Mam egzotyczny łuk i on po prostu niczym się nie różni. Może dużo po prostu bije. Albo po prostu bardzo mało bije. A może jakoś on niszczy po prostu to. Zobaczcie. Co? Są różne opcje? Najdowy albo taki, ty. Zarąbiste to jest. I teraz walnijmy kulkę, poczekajcie. No nie, teraz podpalający. To ma dużo opcji. Dobra. No jest git. Tak mi się bynajmniej wydaje. Ale zobaczymy, jak będzie naprawdę. No zlikwiduję gracza. Zlikwiduję gracza. Nemon... Nemoi... Nemoi? Nie, jakiegoś tam gracza mam zlikwidować. Lecimy po niego. Amunicję to fajnie. To ma różne tam. Nie wiem o co... Łuk niestabilny. To każda ten, każda broń tutaj jest w tym łuku. Może to być fajne, może być to być totalne zło. No nie wiem, czego mam się potem spodziewać. Tak naprawdę, no nie wiem, a wy byście wiedzieli? No bo zobacz, teraz on może po prostu was zabić. Teraz was może wylecieć w kosmos przez ten łuk. Teraz może być kotwiczka na tym łuku. Więc no milion opcji jest po prostu. No te kościalne krańce tego typa u dupce. Gdzieś tu się strzelają. O! Poczekajcie, teraz będzie spalenie. Spalę ten dom. Nie? O, fajnie, kulka mocy. Amunicję do łuku wezmę. Łuku, łuku. Nie wiem, jak to pójdzie. Jak tego typa chcę z tego łuku zabić. Po pierwszy raz będę, mam, no drugi raz egzotyczną, bo jeszcze używałem łuku z kotwiczką. Ale szkoda, że nie dali tego łuku z kotwiczką na tartaku. Jeszcze jedna faza burzy i będę miał zadania epickie zrobione.
Tam fa- Wiecie, że tym Lambosem można jeździć? I on normalnie wybucha? Bo ja o tym szczerze na początku nie wiedziałem. Jak znajdziecie opony, to tym e, Lambosem można jeździć. Ale czemu ten typ gdzieś chodzi po jakichś strefach? Kampi się pewnie gdzieś w krzaku. Nawet nie wiedziałem o istnieniu tego łuku, wiecie o tym? O nie, trzy wilki. Czy ja tam będę las? No nie, nie chcę mi się tam iść szczerze. No, na podnych piaskach jest. Mm, nie chcę mi się iść po niego. No, ten łuk wydałem fortunę. Teraz Oskar nie zmasz tej gry. Ale wy nic nie wiecie o jakimś egzotycznym łuku. To jest mechaniczny łuk. Dobra, jeżeli mamy tutaj amunicję. Raz. Teraz dymne. No, tak to rozpoznać. Teraz podpalający. Dymne. Dobra. No to easy. Widzę, chłopak leci. Niech się spali. Pali się. Nie! Ale broń. Dobra, że mi ten zadziałało. Muszę stąd jakoś uciec. Tak. Bosko.
Ja do strefy czekam. Czekajcie, uciekanie? Nie, najdy. Dobra. Szybkie uciekanie chyba będzie. No i pięknie. Szybko do tego idziemy. Uff. Ale tu była akcja. Nie wilki. I ten łuk jeszcze różny damage zadaje. Mam, pra- mam jedenaście. Nie mogę wyjść. Bij te potki. On gdzieś tam na dole jest. No chyba na dole, na dole jest, wiecie? Tak, widziałem go. Dobra. To mi apteka. Jakoś muszę dost- tutaj się dostanę. Czekajcie. Jestem sam na sam z tym typem. Dam radę w dziewięć sekund się uleczyć? Dam. Proszę. Dobra, nie trafiam ja. Dobrze, kucam. Dobra, mam więcej H P. Tactical. Mam, zobaczcie, ile mam części. Nie wiem, jak ja mam go dopaść. Tam ucieknę. Zobaczcie, ile to jest lutu. W ogóle szok. Musi się to udać. To się musi udać.
To była kura. Nie wiem, jak mam to rozegrać. No nie, nie z karabinu, nie z karabinu. Czekajcie, to musi wyjść. Nie wiem, jak ja to rozegram. Jestem na, na pozycji stratnej. Jaki mam teraz? Widziałem jego głowę. Uff. Zostawcie łapkę w górę, suba, jeżeli chcecie dołączyć do naszego teamu w komentarzu, musicie podać na Messenger oraz nick w Fortnite. Więc bez przedłużania, no co? Zostawcie łapkę w górę i suba. Ja wygrałem dla was challenge, tylko niebieskie bronie. No, może z trochę oszukaniem, ale wygrałem. Więc do zobaczenia, elo, cześć.